Cześć, Natalia Knap z tej strony. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o pewnej książce, którą usiłuję doczytać do końca. Codzienne rytuały, jak pracują wielkie umysły. Najpierw zacznę od tego, że z punktu widzenia literackiego jest to gniot. To jest książka jedna z najnudniejszych, jaką czytałam kiedykolwiek, ponieważ autorka postanowiła wrzucić w 250 stron setkę wielkich umysłów, sprowadzając każdą z tych osób do kilku akapitów a propos tego, jak oni pracowali, jakie mieli rytuały i tak dalej, i tak dalej. Więc czyta się to dość topornie. Natomiast dlaczego ja to czytam i chcę doczytać do końca? Dlatego, że po pierwsze umysły wielkich mnie zawsze fascynowały i inspirowały, natomiast ja tam zawsze szukam jakichś wskazówek dla mnie. Zawsze szukam czegoś, co dla mnie będzie inspiracją i co mnie poprowadzi w moim życiu dalej. I słuchajcie, to co bardzo się w tej książce rzuca w oczy, to to, jak bardzo temu czemuś, co robisz, by stać się znanym nazwiskiem, by stać się legendą, by stać się tym kimś, trzeba się po prostu oddać. Wręcz poświęcić, wręcz czasami u niektórych to dochodzi do obsesji na punkcie tego czegoś, na punkcie pisania, na punkcie malarstwa, na punkcie komponowania itd., itd. Druga rzecz, która bardzo łączy te jednostki, większość z nich ma swój specyficzny rytm pracy i oni rzeczywiście pracują. Oni pracują bardzo dużo lub pracowali i bardzo często w tych samych godzinach. Rzadko, tylko jednostki w tej książce pojawiały się takie, które rzeczywiście miały jakiś taki rodzaj płynności w doborze godzin pracy, natomiast cała reszta miała swój reżim. Jedni wstawali wcześniej, inni wstawali troszkę później, ale jak mieli pracować od 9 do 13, to pracowali praktycznie codziennie od 9 do 13 i pisali i tworzyli. Więc dlaczego Wam o tym opowiadam? Dlatego, że wielu z nas ma takie zapędy w swojej głowie, żeby stać się wielkim umysłem, coś wielkiego dla tego świata zrobić. Natomiast teraz pytanie, czy jesteś temu czemuś, tej wielkiej idei, poświęcić się? Czy jesteś w stanie oddać się tej idei po to, żeby ona tobą prowadziła i trochę tobą zarządzała? Dlaczego? Dlatego, że większość z nich, jak się czyta, tak naprawdę nie ma dzieci. Większość z nich ma partnerów, partnerki, ale rola tych partnerów, partnerek bardziej się sprowadza do tego, żeby przypominać im o posiłkach, w ogóle, żeby oni jedli te posiłki, żeby trochę zadbali o siebie. Większość z nich, i to jest dość smutna refleksja, alkohol, narkotyki, leki, więc jeśli chcesz być wielkim umysłem, <laughs> bardzo cię proszę, raczej tego unikaj. To jest droga donikąd, która bardziej skróci twój żywot, więc jeśli chcesz być wielkim umysłem i być długo wielkim umysłem, a nie masz ciała Ozzy'ego Osbourne'a, to raczej długo po prostu na lekach, narkotykach czy alkoholu nie pociągniesz. Więc czy ja polecam tą książkę, żeby ją przeczytać? Jeśli tak jak ja lubisz znać odpowiedź na pytanie, jak oni to robią, jak oni to robili, to jak najbardziej tak, natomiast no, literacko cię to na pewno nie porwie. Natomiast jeśli samemu masz takie zapędy, by stać się wielkim lub wiesz, że wielkim jesteś, czy jesteś gotowy się temu oddać? Cześć.